I teraz przechodzimy do regulacji. Po co nam ta regulacja? Czy właściwie ją robić? A jak robić? No to jak właściwie?
Regulacja zbóż, proszę Państwa, jest dla nas ciągłym wyzwaniem. Programy regulacji zbóż opierają się głównie o określone fazy rozwoju zbóż. Przebieg wegetacji wiosennej i jesiennej, jeśli mówimy o tym sezonie wegetacyjnym, no, jeśli chodzi o problemy dokrzewiania zbóż, był niewielki. W zasadzie bardzo późne zasiewy po burakach czy kukurydzy wymagały korekty czy dokrzewiania wiosennego. W okresie wykonywania zabiegu podstawowego, czyli cały powiedzmy kwiecień, jeżeli przeanalizujemy, skądinąd wiadomo, że był wyjątkowo niekorzystny, bardzo zimny, bardzo suchy. Zabiegi w okresie początku strzelania w źdźbło, w fazie 30 rzeczywiście stanowiły wyzwanie. Niewielu z Państwa decydowało się wtedy na zabiegi używając pełnych dawek regulatorów wzrostu, gdyż w obawie o suchy przebieg w miesiącu kwietniu były te zabiegi albo w ograniczonych dawkach, albo przenoszone na późniejsze fazy. Jest to rzeczywiście w tym roku trudny element, jeśli chodzi o kompleksową ochronę zbóż. Natomiast do dzisiaj skończone zostały już zabiegi skracania do kłosia i opinia o tym, co w Państwa się udało, czego rzeczywiście, co warto zmienić i poprawić w następnych sezonach, będą w świetle tego materiału filmowego, który Państwo zobaczycie, będą kolejną lekcją, jak w tym trudnych warunkach zabiegi regulacji poprowadzić.
To może obejrzyjmy film teraz. Poproszę może materiał z
Zapraszam.
Zapraszamy.
Rogóźna.
Zapraszam.
Teraz jesteśmy na bloku regulatorów wzrostu i tutaj mamy poletko kontrolne, gdzie na pszenicę nie został potraktowany regulator wzrostu. Widać, jak ona jest wysoka. Za chwilę te rośliny wykopiemy sobie do tego, żeby zrobić taką większą, lepszą biometrię, ale zapraszam, żeby zobaczyć, jak wyglądają poletka zrobione regulatorem wzrostu. Warto dodać, że tutaj mamy trzy bloki z terminami wysiewów i tutaj jesteśmy akurat na terminie opóźnionym wysiewu. Tutaj, tam dalej mamy następne 2 metry, to jest termin optymalny wysiewu i kolejne 2 metry to mamy termin wczesny wysiewu pszenicy. Także tutaj te różnice drobne w wysokości roślin widzimy chociażby związane z terminami siewu. Tutaj zastosowaliśmy dwukrotnie regulator wzrostu. Moddus flexi został zastosowany w fazie przełamania 30-31 w dawce 0,3 litra na hektar, a potem zrobiliśmy jeszcze tak zwaną regulację do kłosia w fazie ukazującego się liścia flagowego. Zabiegi regulacji wykonaliśmy tutaj 17 kwietnia, wtedy było możliwe okno zabiegowe i ten zabieg na liść flagowy zrobiliśmy z kolei 28 maja. Także mamy tutaj komplet, widać, że pszenica jest niższa i mamy odpowiednio zabezpieczoną przed wyleganiem. Widać, że sztywność jest też bardzo przyzwoita. A teraz zrobimy biometrię, także wykopiemy rośliny i zobaczymy, jak to wygląda w porównaniu. No i zdecydowanie widzimy różnicę przede wszystkim wysokości, bo tu nam się co prawda skończyła tablica, ale te 10-15 cm już mamy różnicy w wysokości chociażby. I tutaj ważniejsza chyba rzecz z tego punktu widzenia stosowania regulatorów, proszę popatrzeć na źdźbła, jakie one są tutaj grubości, jakie one są tutaj grubości. Widać, że preparat Moddus nam pięknie pogrubił tutaj pszenicę, także te źdźbła są sztywne, są odpowiednio skrócone, czyli stosując tutaj regulator wzrostu zdecydowanie zmniejszyliśmy ryzyko wylegania tego łanu. Tak zadziałały regulatory w pszenicy, a jak zadziałały w jęczmieniu? Chodźmy zobaczyć. I tutaj mamy pas kontrolny roślin jęczmienia nietraktowanego regulatorem, natomiast tutaj mamy jęczmień traktowany regulatorem. Zabieg został wykonany dwukrotnie w fazie BBCH 30-31, czyli przełamanie pierwszego kolanka. Zabieg został wykonany w dawce 0,6 litra Moddusa Flexi i to był wtedy 24 kwietnia. Natomiast zrobiliśmy tutaj jeszcze na liść flagowy 0,2 litra Moddusa Flexi, aby właśnie usztywnić i skrócić nieco dokłosie. No i jak widać, na kontroli rośliny są zdecydowanie wyższe. Tutaj mamy rośliny krótsze, natomiast co jest też ciekawego, to widzimy tutaj źdźbła boczne, które nie zostały zredukowane i które cały czas roślina, że tak powiem, pompuje. Natomiast tutaj takich sytuacji nie ma. Te wszystkie źdźbła są w miarę na jednej wysokości, czyli to jest to, o co nam chodzi, żeby ta architektura łanu była właściwa. Ponadto no jest skrócona roślina, tutaj te źdźbła są zdecydowanie wzmocnione, także ta wysokość powinna spowodować, że ten jęczmień powinien się utrzymać. Oczywiście nie jesteśmy cudotwórcami, jeżeli przyjdzie nam jakaś nawałnica i po prostu ten jęczmień może położyć, ale zabieg jest zrobiony, rośliny są zabezpieczone. No właśnie, nie jesteśmy cudotwórcami, próbujemy wszystko <laughs> robić, jak się tylko daje najlepiej, a bardzo często w ostatnich latach pogoda nam weryfikuje to wszystko. No, już mieliśmy w zeszłym tygodniu pierwszą trąbę powietrzną w tym roku w kraju, także no, to co nas czeka, no, zapowiada się, można powiedzieć, nieciekawie, tak na dobrą sprawę. Ale pytanie, skracać czy nie skracać? Dla mnie odpowiedź jest jedna. Oczywiście skracać, a właściwie to regulować, ponieważ rośliny muszą być odpowiednio przygotowane chociażby do takich warunków. Proszę?
Wracając do tej sytuacji, którą widzieliśmy w Rogóźnie, I mając z tyłu głowy ten suchy kwiecień, ja nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale tam, gdzie rośliny były traktowane moddusem, oczywiście wyraźnie obniżona wysokość roślin, redukcja wysokości to jeden z elementów, bo w tych warunkach narastającej suszy mniejsza powierzchnia rośliny to też mniejsze potrzeby ewaporacji. To bardziej sprawnie działający system korzeniowy, lepsze dostarczanie składników pokarmowych, lepsze warunki do fotosyntezy. I w takim szerokim zrozumieniu, bez względu na sytuację, jaką mamy w pole, potrzeba wykonania zabiegu podstawowego, pomimo tych trudnych warunków, była przeogromna. Tak naprawdę, jak popatrzymy na całość tego zabiegu regulacyjnego, to skrócenie dolnych międzywęźli w stosunku do kontroli było na tle wielolecia w naszych doświadczeniach porównawczych nieco mniejsze. Natomiast uzyskaliśmy bardzo wysoką efektywność skrócenia do kłosia, stosując moddus flexi w skracaniu do kłosia.
No właśnie, to wszystko jest związane z tymi niestety nieszczęsnymi warunkami pogodowymi, bo z reguły te zabiegi robiliśmy gdzieś tam końcówka kwietnia powiedzmy, te pierwsze zabiegi. No i wtedy mieliśmy bardzo dużą ilość przymrozków. Rośliny zboża praktycznie stały. Bardzo było ciężko zauważyć jakieś nowe przyrosty, gdzie w normalnych latach, kiedy wegetacja normalnie trwa, gdzie mamy dużo dni z temperaturą dużo wyższą w ciągu nocy, to te zboża już były zdecydowanie wyższe. No, efektywność oczywiście mogła być mniejsza z tego względu, że roślina cały czas metabolizuje ten środek, jeżeli on został podany. Natomiast przy dokłosiu mieliśmy bardzo wysokie temperatury, ta reakcja była natychmiastowa i dlatego te efekty mamy jakie mamy.
No i panowie,
Marcin, jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać, bo ta sama masa słomy, te same atomy, a ciągle mamy dylemat, czy zabiegi regulacyjne w zabiegach regulacyjnych to prawda czy mit? Proszę mi odpowiedzieć.
Ten mit już próbowaliśmy obalać wielokrotnie, że skracając, że tak powiem, wysokość łanu, skracamy sobie masę słomy. Nie, to jest nieprawda. Roślina nabudowuje dużo więcej komórek w tym dolnym międzywęźlach i tam ta masa jest skumulowana. Także masa słomy jest na pewno taka sama, jak nie większa, bo w wielu publikacjach naukowych możemy te informacje właściwie znaleźć, że masa słomy po regulatorze wzrostu po modusie jest tak na dobrą sprawę wyższa. Tak samo jak jest i wyższy plon ziarna, na którym nam najbardziej zależy, ale absolutnie nie redukujemy masy słomy stosując regulator wzrostu.
Jeszcze jeden element końcowy, bo ta długa jesień sprzyjała krzewistości ogólnie zbóż ozimych i w okresie Po wykonaniu zabiegów regulacyjnych uzyskaliśmy bardzo dobrą krzewistość produkcyjną. Bardzo szybko moddus odrzucił te najsłabsze pseudoźdźbła i mamy łany zamknięte na poziomie 600-700 kłosów. Prawie idealne obsady.
No tak, to było chyba widać nawet na filmiku, gdzie był jęczmień, prawda?
Dokładnie. Tak.
Tam, gdzie była kontrola, mieliśmy te dwa źdźbła, które nie zostały zrzucone, natomiast na pomodusie to było zredukowane. Ale dobra.
Tak, i panowie, ja mam do was tutaj już pytanie, ponieważ mamy właśnie od naszej publiczności. Pan Arkadiusz Nadolski pyta się, czy trineksapak etylu na liść flagowy może uszkadzać, deformować kłos, utrudniać kłoszenie?
Nie, to jest też kolejny mit, który pragnę obalić, z tego względu, że odpowiednio zastosowany regulator wzrostu, tutaj akurat trineksapak etylu, podczas stosowania na liść ukazujący się chociażby liść flagowy, nie będzie miał wpływu na utrudnianie jakieś kłoszenia, ponieważ jest on, że tak powiem, wpływającym bardziej tutaj na redukcję do kłosia i tutaj wpływu takiego nie będzie. Oczywiście, jeżeli zrobiliśmy bardzo jakąś wysoką dawkę, to tak się może stać, bo no nie jesteśmy cudotwórcami. Natomiast jeżeli robimy nasze rekomendowane dawki, tak jak tutaj słyszeliśmy, 0,2 litra na ten liść flagowy, to tutaj naprawdę nic złego się nie dzieje. Ale okej, dobra, może zobaczymy kolejne dwie lokalizacje, jak tam spisała się regulacja wzrostu. Zapraszam na ULHÓWEK i Polwicę. Poznajcie efekt moddus. Tutaj został zabieg wykonany 0,3 litra Moddusa Flexi, włącznie z naszym pakiem fungicydowym, a po drugiej stronie mamy kontrolę, gdzie tutaj nie było zabiegu. I myślę, że tu już doskonale widać, nawet nie wyrywając roślin, że te rośliny są znacznie wyższe. Tu już wystąpiło wyleganie. Tu już widać, że ta pszenica już się nam położyła i zaczyna się ona prostować, ale to wyleganie już się tu zaczęło. Tam jest następne gniazdo wylegania. Także stosując moddus, na pewno dajemy większe bezpieczeństwo dla naszego plonu, zabezpieczamy pszenicę przed wyleganiem.
Przyginamy i puszczamy. Bardzo nisko przyginamy i puszczamy. Nie łamie się, nie strzela, czyli jest fenomenalnie elastyczne źdźbło, które jest w stanie unieść ciężki kłos i wytrzymać różne zawieruchy, które mogą się nam oczywiście przytrafić. Czyli mamy niską roślinę, sprężystą roślinę przygotowaną na utrzymanie wysokiego plonu.
No właśnie, i tutaj mamy kolejny dowód na to, że właściwie zrealizowana regulacja wzrostu daje nam naprawdę duże bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o zapobieganie wyleganiu. I tutaj na przykładzie chociaż Polwicy, gdzie przyłożone były te rośliny mocno do ziemi, one natychmiast wróciły.
Tak. Pięknie się odbiły właściwie, tak?
W Ulhówku ja wcześniej też nagrywałem film, nie wiem, czy Państwo mieliście okazję zobaczyć, ale to zapraszam na nasz vlog.
Tam pokazywałem różnicę w wysokości tych pszenic i ona wynosiła jeszcze przed zastosowaniem drugiego zabiegu właśnie na liść flagowy, wynosiła ponad 20 cm, także to była spektakularna różnica. Taki efekt uzyskaliśmy między innymi z tego tytułu, że raz, że zrobiliśmy w czas ten zabieg, bo pamiętajmy o tym, że zabiegi nie działają wstecz. Jesteśmy w stanie tylko reagować na to, co się dzieje i co się będzie działo. Natomiast wstecz już nie reagujemy.
I teraz właśnie w aspekcie tego, jak reagujemy na bieżąco, mamy również pytanie, jaka technologia regulacji zbóż na słabych glebach, a także w trakcie suszy, a może w ogóle zrezygnować z regulacji?
Znaczy tak, ja odpowiem od końca na to pytanie, ponieważ w trakcie suszy rezygnacja z regulacji. Nie, bo ten rok dobitnie pokazuje, że strategia mówiąca o rezygnacji z zabiegu, no za chwilę skończy się pewnie katastrofą, ponieważ te opady w większości kraju są już naprawdę na tyle obfite, że
Tak, mamy dzisiaj, a pamiętamy przecież kwiecień, który był bardzo suchy i wiele osób właściwie zastanawiało się, wjeżdżać z tym regulacją, czy nie wjeżdżać, tak?
tak, tak.
Co tu będzie?
No właśnie i takich pytań było bardzo dużo. Ja również dostawałem takie pytania na telefon czy na mail i chcę jeszcze raz podkreślić, nie rezygnujemy z zabiegów regulacji. Pamiętajmy o tym, że zawsze dawkę dobieramy do danego pola. Jeżeli spodziewamy się, że będzie tam powiedzmy, jest to chociażby nawet pszenica troszeczkę niższa, czy zboże jest to ogólnie niższe, bo to z coboru możemy wyciągnąć z każdej charakterystyki danej odmiany. I mamy słabszą glebę i wiemy, że to nie będzie jakiś bardzo mocno wyżyłowany plon, to tą dawkę możemy troszeczkę obniżyć. Czyli możemy zastosować 0,25, 0,3 litra chociażby na ten pierwszy strzał, ale powinniśmy go wykonać, ponieważ regulatory wzrostu, włącznie z nawożeniem azotowym, wpływają bardzo pozytywnie na zatrzymanie wody w roślinie. Także jeżeli ta susza się zbliża i my zrobimy regulację, jest lepsza gospodarka, dokładnie.
Tak. Lepsza gospodarka wodna. Tak?
Także te zabiegi jak najbardziej powinniśmy robić. Natomiast ja jeszcze wrócę tutaj do Ulhówka, ponieważ tam zrobiliśmy zabieg właśnie połączony modusa flexi w obniżonej dawce o 0,3, czyli nie daliśmy pełnej dawki, tylko o jedną setkę mniej, ale dodaliśmy do tego również zabieg T1, czyli pomieszaliśmy z zabiegiem T1 i tak się okazało, że akurat w tej lokalizacji był to idealny strzał, można powiedzieć, ponieważ te warunki wtedy się poprawiły. Tutaj mieliśmy jeszcze tą efekt kumulacyjny, ponieważ mieliśmy morfolinę, mieliśmy triazol na ten pierwszy zabieg, także ten efekt skrócenia roślin jest naprawdę świetny, a efekt ogólny regulacji mamy bardzo dobry, bo pszenica jest też bardzo sztywna i myślę, że tam nie będzie żadnego problemu z wyleganiem, jeżeli chodzi o pszenicę.
Super, po prostu taka wiedza, że myślę, że po dzisiejszym tutaj live'ie większość rolników jednak będzie wiedziała, że z regulacji nie rezygnujemy, bo efekty widzimy dzisiaj, tak? Nawet jeżeli była ta sucha powietrza.
Efekty tak na dobrą sprawę to jeszcze ich dobrze dzisiaj nie widzimy, ale my je zobaczymy za tydzień, dwa, kiedy będzie więcej opadów, kiedy zaczną się właśnie dość ostre burze, kiedy będą takie sytuacje naprawdę bardzo stresujące. Wtedy to będziemy widzieć.
Przed nami zapewne trudne żniwa. Chcę powiedzieć, że odnotowaliśmy incydent na Warmii Mazurach 12 maja, silną śnieżycę. I muszę Państwu powiedzieć, że na pasie kontrolnym, gdzie nie stosowano regulacji wzrostu, jęczmień ozimy po tej nawałnicy, po tej śnieżycy wyległ. Natomiast na pasie, gdzie wykonano zabiegi regulacyjne, plantacja do dzisiaj stoi. Jest to kolejny dowód na to, że w trudnych warunkach regulacja wzrostu stanowi istotne ogniwo utrzymania wysokich plonów.
I może jeszcze jedno pytanie od naszych widzów. Jaka jest różnica między modusem flexi a modusem zwykłym?
Świetne pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ mamy na rynku w tym momencie trzy modusy. Mamy moddus start, mamy moddus flexi, mamy moddus 250 DC, który jest najdłużej z nami na rynku. I te wszystkie trzy modusy mają coś w sobie, że tak powiem, innego. Moddus pierwszy start, moddus DC w tej formulacji, jest modusem, który polecamy przede wszystkim na zabiegi właśnie w trudniejszych warunkach pogodowych, ponieważ zwiększona liczba adiuwantów i substancji polepszających, nazwijmy to, wchłanianie naszego produktu do rośliny powoduje, że ten produkt naprawdę w tych warunkach się bardzo dobrze spisuje. Natomiast moddus 250 DC jest to moddus, można powiedzieć, chyba o najszerszym spektrum rejestracyjnym chociażby i o najszerszym spektrum, jeżeli chodzi o długość, ponieważ już możemy go właściwie od pełni krzewienia możemy go stosować. Natomiast moddus flexi to jest nasz najnowszy produkt, który jest w formulacji mikroemulsji. Ta mikroemulsja właśnie odpowiada za to, że w opryskiwaczu sama substancja dużo lepiej się zachowuje, dużo lepiej się miesza właśnie z różnymi agrochemikaliami i w wielu chociażby niemieckich publikacjach, gdzie oni tam wykonują w tych ichniejszych izbach rolniczych dużo różnych doświadczeń, oni sami rekomendują, że jeżeli chcemy pomieszać, nie wiem, 2 czy 3 produkty, to tylko i wyłącznie z modusem Flexi, a nie z jakimś innym produktem. Także to jest rekomendacja chociażby niemiecka. Natomiast tutaj mówimy przede wszystkim o modusie Flexi pod kątem właśnie tej łatwości rozpuszczania się, łatwości i kompatybilności z innymi produktami stosowanymi w mieszaninach. Jest to ten sam modus, ta sama substancja, natomiast mówię, dużo łatwiejsze stosowanie i dużo większe bezpieczeństwo stosowania tego produktu chociażby w mieszaninach.
I Marcinie, jeszcze jeden aspekt. Pamiętajcie Państwo, że moddus jest estrem. Ester trineksapaku etylu ma wysoką lipofilność, bardzo łatwo przenika przez warstwy woskowe do wnętrza rośliny, a tam przekształcany przez esterazy do lekkiego kwasu organicznego szybko przemieszcza się do miejsc działania, do tkanek merystematycznych. To jest fenomen Jego, powiedzmy, działania, czyli doskonalenie formulacji plus doskonałość molekuły sprawia, że jest to produkt bardzo ceniony w Polsce w ochronie regulacji zbóż. Nie tylko.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za te wszystkie odpowiedzi. Marcinie, bardzo dziękuję za pobyt tutaj dzisiaj w studio i za wszystkie odpowiedzi, które dzisiaj udzieliliśmy naszym widzom.
Cała przyjemność po mojej stronie.